Boli.
Cześć, witajcie serdecznie, cześć. Dzisiaj będzie porównanie petard Dum Bum, ale zobaczcie, z jakiej starej wersji. To jest petarda 2016 kontra coś takiego, zobaczcie, co to jest. To jest FP3, ale z NWP. Tego już nie ma, tego już nie ma w sprzedaży. Także będziemy odpalać. Zobaczmy, która będzie głośniejsza. Flara. No, bardzo ładny wybuch. I teraz odpalamy FP3. FP3, który będzie głośniejszy. Wiadomo, do śmietnika. Chowajcie się, głupcy! Flara? Chyba na równi.
Porównywalny.
Porównywalne są, no. Chyba są porównywalne. Chyba są.
Możliwe, że FP3 ma więcej tych uzwojeń na sobie.
No. Pozwól mi jeszcze raz. Zobaczymy. Wrzuć jeszcze raz.
Ale siadą daje?
No dobrze.
Jak z kibla jakiegoś. Po kimś wejdziesz.
No good, panie, good, good. Good, good. Jak kolega ocenia dzisiejszy występ?
No co, no.
A, <coughs> ale z buczyną wali. <coughs> Jest good.
Niby mocniejsze Dum Bum, ale
Patrz, co tu masz. Pokaż na chwileczkę.
FP3.
Pokaż.
Niby Dum Bum mocniejszy, ale i tak to jest wszystko jedna fabryka.
Poczekaj chwileczkę. O, raca leci.
Stepa.
O! Co tu masz takiego ciekawego?
Aż mi się siury zachciało.
<laughs> To lej. No proszę pana. Dobra, dzięki. <laughs> Dobra. Już mam za darmożkę, zobaczcie, fajną taką. Ale co ty chcesz? Oddaj mi moje 2 złote.
No ja wiem. Tylko 2 złote. Ja dwie
Dobra.